Siema, z tej strony kellzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Home Alone. No nieźle. Fajny bicik można ukręcić. Tu, tu, tu. Nieważne. Zacznijmy grę. 8 PM. Ja wiem, co to jest za... Ja wiem, co to jest za miejsce! Nie, 9 dzieci ulica. Czemu? Czemu? I czemu to w ogóle jest takie... Wow, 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 what the fuck? Nie. Nie, no ja nie chcę tutaj... Ja nie chcę tutaj być. Ja dosłownie nie chcę tutaj być. Bo ja wiem, co to jest za miejsce. Tak, to jest wyjście. Wiecie co, może zmienimy grę? Może zmienimy grę, w sensie, co tu się dzieje? Piwnica, tak. No to sobie wybrałem gierkę. Nie, to jest salon i tutaj będzie łazienka. Ja dosłownie wiem, co to za miejsce. Oczywiście, że tak. Jeśli nie wiecie, skąd wiem, co za miejsce, to sobie sprawdźcie serię na kanale z Nine Child Street. Bardzo, bardzo fajnie było. Dobra, pójdźmy na górę. Zobaczymy, jak się tutaj pozmieniało. Uhuhu. No ciekawe, tutaj właśnie skakaliśmy. Tutaj był ten pudełko z ręką chyba, jak dobrze pamiętam. A jak będzie tutaj to wyglądało teraz? Halo, czemu nie mogę otworzyć tego? Dobra, podejrzany. Gdzie jest żmija? Nie wiadomo. Ale to jest bardzo ładnie tak ogólnie. Jak ja nagrywałem 9 dzieci ulica, to nie było tak ładnie. Dzień dobry. Wow. Tu jest? O nie. Okej, ten pokój tutaj wygląda naprawdę w porządku do tego, w porównaniu do tego, co działo się tam. Tutaj też jest spoko. Nie ma jakichś dziwnych rzeczy, aczkolwiek tego nie było. A, przejście z tego pokoju. Mogę sobie odpalić kompa, popykać? Nie mogę. No, szkoda. Giga, giga sraka. Dobra, to co ja mam tutaj zrobić tak właściwie? W sensie, a, pewnie piwnica, tak. Piwnica, obstałem, że piwnica. Raczej wydaje mi się, że piwnica jest najlepszym miejscem, żeby znaleźć wszystko, co jest tylko możliwe, bo jakie inne miejsce niby mogłoby to być, jeśli nie piwnica. Tylko że jak tak patrzę, to nie widzę tutaj za bardzo nic. Okej, to w takim wypadku nie do końca wiem, co mam zrobić. Może po prostu wyjdę na dwór? Nie wiem, chyba że jest zamknięte. Nie, no nie jest zamknięte. Ja nie rozumiem. I czemu jest dźwięk, jakbym chodził normalnie w domu albo w jakimś błocie dziwnym czy coś? Nie mam nic. Żadnej latarki nie mam. Niczego tutaj nie mam. He? Niewidzialna ściana tutaj? Ale gówno. No i co mi z tej bramki? Co to za laser?
A, to chyba po prostu <laughs> tekstury rozjebane, no to nieźle. Czemu to krzesło jest wywalone? What the fuck? Czy to ja wywaliłem? Dzień dobry. Ostatnio w tej lodówce były inne rzeczy. A, to chyba ja wywaliłem tamto krzesło przypadkiem. What the fuck? Co się dzieje tu? Mogę te krzesła wywalić wszystkie stąd? Bo mi... O, takie ułożenie jest idealne. Idealne też by było, gdybym wiedział coś... Cokolwiek? Tutaj jeszcze nie byłem. W kiblu, ale... No co, nie ma nic w kiblu. Jest jakieś odbicie głupie. Okno otworzyć nie mogę. Torebka? No i co z tą torebką? Aczkolwiek dziwnie jest zobaczyć to miejsce na nowo. Nie wiem, no tutaj mam coś szukać czegoś? Dlaczego nie mogę szafy otworzyć? Pewnie w szafie siedzi na przykład. Ja nie mogę nic zrobić. Fajne plakaty, bardzo, bardzo fajne. O, już przestraszyłem tego kwiatka. What the fuck. Trzeba od nowa zobaczyć, bo... Halo. No i co? No, na samym początku miałem A, przecież. Dobra. Dzień dobry. Sobie zjem, ale wcześniej jak próbowałem coś zjeść, to się lodówka zamykała i się dalej zamyka. O. Okej, musimy dokończyć pracę komputerową. A to mogę... Ja pierdzielę, mogę zjeść cały sześciopak piwa. Boże, genialne przecież to jest. Dobra, gazetę też chcesz zjeść? Nie? Dobra. To nieważne, to lecimy do kompa, zrobić, dokończyć pracę, czy coś tam. Gdzie to było? Tutaj, proszę bardzo, pyk i lecimy. Pograć na kompie. W końcu możemy pograć na kompie. W końcu jest nasz ulubiony moment życia. 1:36 AM. No to pasuje bardzo. To myślę, że to jest gra o mnie. Okej, trzeba pójść spać. Wiadomo jak to jest. Do łóżeczka, pospać sobie troszeczkę trzeba. Wypierdalać mi z tym dźwiękiem, ale ja chciałem iść spać. A co to kurwa z szafy puka? Co to ma być? Puk, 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 puk. Dzień dobry, ale co? Gdzie mi to coś puka? To drzwi od domu? Nie rozumiem. Czemu mi ktoś puka do drzwi i dzwoni dzwonkiem? Poczekaj, ja nawet nie pamiętam, jak to się idzie do drzwi. No dobra. No tutaj nikogo nie ma. Okej. Siema. Huh? <laughs> What's up, amigo? Nie. No nie wiem. To chyba nie jest mój syn. Ale dobra, masz $20. Spoko.
Okej. Syn się najebał, przyszedł po kaskę, jak zwykle po prostu masakra z nim jest, ale no wiadomo jak to jest, wiadomo jak to jest. Trzeba czasami dać trochę dolara, żeby po prostu mógł cieszyć się, bo to jest ważne. Piąta, no i budzik dzwoni, wiadomo, tutaj zasada piątej godziny, no każdy ma jakieś swoje tam właśnie wygibasy. Jak to mam iść? A ja zjadłem wszystko, co było możliwe. Jak ja znowu będę musiał resetować grę, to będzie źle. A, o Boże. Do tego, do sklepu. Do sklepu musimy iść, wiadomo, za godzinkę do roboty. No to na szybko do sklepiku i tyle. Ale to trzeba iść, może pojedziemy sobie? Co wy na to? A, po prostu, okej, dobra, no w ten sposób, no może być. Szkoda, że nie ma tutaj po prostu momentu typu GTA, po prostu wsiadamy do auta, jedziemy, rozwalamy oczywiście, różne. Ej, dzień dobry, jestem w sklepie, normalnie. Wyprzedaż. Okej. Dzień dobry, chciałem kupić jedzenie. Synu? Synu, co ty kurwa robisz w sklepie? Nie sądziłem, że tutaj pracujesz. Ale no spoko, niech ci będzie. Okej, kupiłem kurwa 50 paczek jakiejś herbaty. No, myślę, że styknie akurat będzie git, że zjeść sobie tak. A czemu pytasz, czy jestem tutaj sam? Jakby, jak to morderca tutaj? Ty, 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 ty. Tak, to bezpieczeństwo przede wszystkim, więc na spokojnie, nie martw się. 10 dolarów, proszę bardzo. Aha, bo on tu pistolet mi daje. A daj ten pistolet. A co jeśli on jest mordercą i chce mnie wrobić? No okej, będę bezpieczny. A mogę strzelić tym w ogóle? Się tak nie patrz podejrzanie, gościu, naprawdę. To jest jakieś dziwne nieporozumienie w ogóle. 5:45. Kurczę, przestraszyłem swojego strzału własnego. Ale dobrze. Dobrze. Halo, nie mogę iść do domu? Chyba że to nie jest mój dom. No jest! Aaaa! Ja pierdolę! Czy ciebie nie popierdoliło za bardzo troszeczkę? Co to miało być? Pewnie wam mało, to zrobię jeszcze drugie zakończenie, chociaż nie wiem jak się robi, ale może nie przyjmując broni, nie wiem. Albo jakby wziąć pod uwagę to, że jest tutaj ten napis, być może coś to nam zmieni. Najprawdopodobniej coś to nam zmieni, bo bez sensu było, gdyby nam to niczego nie zmieniło. Ale co teraz? Dalej będzie? Nie wiem, czy ja mam chodzić po domu i szukać, czy jak to ma wyglądać? Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem dlaczego, ale wolę iść tędy niż tamtędy. W sensie tutaj tak jakoś, jak idę bokiem, to jest to przyjemniejsze. Siema, synu, siema. Nie, nie ma kasy. Spieprzaj se, buraku. Ja tutaj muszę... Nie wiem, co muszę. Dalej nie ma?
Dalej jej nie ma. Nie wiem, co jak co, ale soundtrack w tle jest bardzo niepokojący, taki, że faktycznie trzyma w napięciu i to nie jest najprzyjemniejsze, w sumie w żadnym stopniu nie jest przyjemne. Okej, ale co z córką? Co mam zrobić? Jak mam ją znaleźć? Czy dowiem się tego, czy nie? Nie wiem. I może teraz to będzie jej głowa w... No chyba jednak nie. No to trzeba jechać do tego, do sklepiku. No i tym przejściem, nie wiem dlaczego, ale ja tego przejścia, nie wiem, to jakaś klaustrofobia chyba, bo nie wiem, co to innego może być. Dobra, witam serdecznie. I co teraz? Mogę wrócić do domu? Nie mogę, no trudno. No teraz nie wezmę. No nie wezmę. I co teraz? Nie, nie, nie wiem, ja nie chcę. Ja nie chcę, w sensie... Ja mam wrażenie, że... Mogę wejść do domu teraz? Czy wciąż nie? Ej, mogę pójść. Oj, nie mogę pójść. O kurwa. Nie! Ja podziękuję temu. Jaki kurwa dźwięk głośny! Pojebało was! To ja dobrze wziąłem. Ja miałem go zabić? Ja mogłem go zabić. Ja nie wiedziałem, że on idzie stamtąd. Najśmieszniejsze jest to, że ta gra wyłącza się sama z siebie, jak już skończycie grać. W sensie, jak już macie ending i w ogóle napisy końcowe. Co jeśli ten pokój totalnie nie ma żadnego wpływu na to? Bo jeśli zginąłem przez to, że go nie zauważyłem i go nie zabiłem, to teraz jak go zabiję, to co? To po prostu go zabiję i tyle? Nie wiem, ale wiem, że strasznie pierwszym szokiem, jak zacząłem grać w tę grę, było to, że jestem w tym miejscu, które już znam. I teraz zastanawiam się, kto robił tę grę, bo jeśli to jest jakiś model domu, który, nie wiem, jest darmowy albo można kupić, to trochę słabo, wspominając 9 dzieci ulica, tak? Dobra, dobra, masz $40, totalnie nic to nie zmienia, co wybierzemy, ale powiedzmy, że tak właśnie dam. Tutaj niech te drzwi będą otwarte, bo to jest bardzo ważne. Tak naprawdę to totalnie nie. To jakieś karteczki, a i tak na nich nic nie ma. Po prostu pójdźmy spać i pojedźmy z powrotem do sklepu. Mnie zastanawia, kto zamyka te wszystkie drzwi, tak swoją drogą, bo ja tego nie robię, a ktoś to robi. I teraz pytanie, kto? Tego nie wie nikt. To jest śmieszne, jak FPS-y po prostu wskakują, tak wiecie, wypierdala po prostu licznik FPS-ów w momencie, kiedy wychodzę z domu albo jestem w sklepie. I nagle ta gra wydaje się o wiele płynniejsza. To jest dziwne, jakby nie mogli dać... Kurwa, te dźwięki są posrane, tutaj nie mogę wejść, oczywiście, że nie, a szkoda. Posrane po prostu, nie rozumiem. Masz, tak, tak, dobra, nie boję się morderców, pyk, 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 bierzemy brońkę, no i siema. I nara. Synu, bo to on wygląda identycznie. Chyba, że po prostu, mimo że widzę to któryś raz już, to dalej źle pamiętam. Nie wiem. Dobra, teraz tak naprawdę przed nami największe wyzwanie.
Bo próbuję wejść do domu, a ten typ tutaj biegnie. Ej no. Ej no, what the fuck? Co to jest? Kto to kurwa wymyślił? Ej, dosłownie zdenerwuję się zaraz, bo ja rozumiem, to akurat, <laughs> tym bardziej jak się tego nie spodziewałem, to było posrane i jakby samo to, że faktycznie on tam był i biegł do mnie, a ja po prostu tego nie widziałem, jest czymś posranym i przez to jest to straszniejsze, bo jak sobie tak pomyśleć, że po prostu zwykły jumpscare, nie wiadomo czemu, no to okej, było przez chwilę strasznie, ale później sobie macie takie, że no w sumie bez sensu to było. A w momencie, kiedy okazuje się, że faktycznie on biegł, no to nabiera to sensu i jest to przez to jeszcze straszniejsze. Ale denerwujące jest to, że go nie mogłem zabić. To jest nie spoko, bo strzelałem w niego, więc ja nie wiem, jak ja mam to zrobić, ale jakoś to zrobię, mam nadzieję. Siema synu, witam cię bardzo serdecznie. Co tam? No, siema, siema. Nie ma żadnej kasy, spierdalaj, burak, tylko pieniądze by chciał, tylko pieniądze mu w głowie. Tak, wiem, pamiętam, co powiedziałem niedawno, że trzeba, trzeba, trzeba. Nie, nie trzeba jednak, w takim momencie już nie trzeba, kiedy przychodzi któryś raz, to już nie, po prostu trzeba postawić granice. Ja nie wiem, co ja gadam. Aczkolwiek brak sprinta w tej grze, no boli mnie, no boli lekko. Nie będę kłamał, że nie. A, no tak, najpierw do lodóweczki po jedzenia, a jak nie będzie jedzenia, a nie będzie, to pojedziemy do sklepu. Jasne, że tak. O nie, nie ma jedzenia. To jest niemożliwe! Tak więc pojedźmy do sklepu po jedzenie po prostu. Trzeba, trzeba. A mogę tutaj wejść ci do tego? O, nagle się nalepka. Ej, czy to się otworzyło? Ej, bez kitu. Ej, to się otwiera, ale to się zamyka. Nie mogę tego otworzyć jakoś tak, wiecie, na stałe? No weź, otwórz te drzwi. No ale nie, bez sensu. Dzień dobry. Mogę to kupić? Mogę? <laughs> Okej, witam. Tak, będę bezpieczny i chcę wziąć broń. Dziękuję. Nie wiem. To nie jest ten syn. Tamten syn miał inną koszulkę jednak, więc myliłem się. Po prostu nie wiem. Nie widziałem tego szczegółu. No i wielka chwila, tak? Wielki moment, kiedy musimy zabić tego gnoja. Zabiłem gnoja. I co teraz? Teraz mogę pójść do domu? Dalej nie No, to się cieszę, że go znalazłem, aczkolwiek... Huh? Naprawdę to tyle? To zagadka córki jest nierozwiązana. No to nie wiem teraz. No to co z tą córką w końcu ostatecznie? No nie wiem. I grę wywali zaraz, no tak. W każdym razie to tyle na ten odcinek. Więcej nic nie mam tutaj w sumie do pokazania, bo zrobiłem tę grę na 100%, tak w sumie jak chyba każdą robię na 100%. Także posrana gra, to prawda. I lepiej nie zostawajcie sami w domu. Już Nigdy więcej. O 3 w nocy. <laughs> Trzeba napomknąć, o 3 w nocy tylko nie możecie zostawać. Ale żarty się skończyły. Koniec żartów. Nie ma, nie istnieją. Ale istnieje przycisk subskrybuj i dzwoneczek, żeby dostać wszystkie powiadomienia z tego kanału, więc bardzo zachęcam was serdecznie, żeby to zrobić, bo to naprawdę bardzo ważne i pomaga mi i wam też. Mam nadzieję, że będzie pomagało. Zostawić łapkę w górę, dlatego, żeby było mi miło po prostu i komentarz w sumie też możecie dać jakiś bardzo miły, żeby mi po prostu też było miło. Nawet jak napiszecie w komentarzach jajko. Bardzo kurwa jajko. To też będzie super. I to tyle na razie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zapraszam was też do następnego odcinka, który będzie nie wiadomo kiedy. I zastanawiam się, jakim cudem jest 50 minut tego nagrania. Nie robiłem tego tak długo, ale gadałem jeszcze przez telefon, więc prawdopodobnie dlatego. Ale to jest nieważne. Na razie to tyle. Na razie cześć, siema i do następnego. Adios.